Witam. Takie oto coś zawitało w nomie. O jakiejś dziwnej nazwie. O Jezu, Tiger, nie, nie wiem, jakoś. Nawet nie pamiętam, co to jest. Gdzieś tam trzeba w dokumenty zerknąć. E, mniejsza o większość. Na pewno nie jest to Chińczyk. E, produkcja, jak widać, austriacka i faktycznie po winie też to wychodzi Austria, produkcja. Silnik, jak to w tych pięćdziesiątkach w większości europejskich, A M sześć standardowa. Ładnie, powiem szczerze, wygląda. Przebieg sześć, o Jezu, zaraz zobaczymy. Będzie przebieg sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści dwa kilometry i sto metrów. I teraz tak, co go boli? Rzucił palenie. Jak to się mówi, nie chodzi. Martwy silnik, nie idzie odpalić. Eee, także co, jak to standardowo w dwusuwie trochę rozbierzemy, ale pierwsze co, sprawdzimy ciśnienie. Czy przypadkiem, bo to podobno w trakcie jazdy się stało, czy coś tam, jakiś pierścień nie pęknie, czy coś takiego. Bo tak, nie no niby jak się kopie, niby jakieś ciśnienie, coś tam, ale zobaczymy. Pierwsze co, sprawdzamy ciśnienie standardowo w tych dwusuwach. To ciśnienie ci wszystko powie, co ten silnik jest warty. Także porozbieram troszeczkę, żeby był lepszy dostęp, bo tutaj może bym jakoś tam podkręcił, ale nie będę palcy sobie łamał przy wykręcaniu. Zdemontuję trochę tego, będzie wygodniej, fajniej, przyjemniej i dostaniemy się do silniczka, sprawdzimy ciśnienie, no i zobaczymy, co to będziemy dalej robić. Czy tylko jakiś, nie wiem, gaźnik jest, bo też tu stojąc trochę się z niego polało, czy to po prostu coś, nie te składy paliwa, nie wiem, olej może w gaźniku, może coś, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak dziwnie właśnie po, poleciało z niego, ale pierwsze ciśnienie, później będziemy, jeżeli nie ciśnienie, ciśnienie będzie w porządku, to trzeba będzie przejrzeć gaźnik, nie gaźnik, wszystko, może jakiś uszczelniacz, nie uszczelniacz, nie wiem. Zobaczymy. Tak jak widać, sprzęcik rozebrany, manometr podpięty. Powiem tak, znalazłem przyczynę, że to nagle w trakcie jazdy zgasło. Przyczyną będzie, nie wiem, czy będzie widać, wyostrzysz czy nie wyostrzysz, o, no może widać, zmaskowana, coś siedzi na świecy, coś się dostało. Eee, ciśnienie i tak musimy sprawdzić, bo py- pytanie, czy tam coś się nie rozpadło w tym silniku. Czy to po-, poszło przez gaźnik, także co, manetka do oporu, hamulec wciskamy i kręcimy.
<laughs> siedem. Atmosfera. Powiem szczerze, jak na dwusuwa to lipnie już troszeczkę, znaczy lipnie. Na czterosuwa to było bardzo źle, na, na dwusuwa mm, też trochę brakuje już do ideału. No ale dobra, e, tak czy siak, e, wiemy na czym stoimy. siedem atmosfer nie jest wynikiem jakimś bardzo złym, ale nie jest też wynikiem idealnym. Muszę rozebrać gaźnik, wyczyścić. Trzeba sprawdzić filtr powietrza. Przy siedmiu atmosferach, jeżeli ten, to raczej nie sądzę, żeby coś się w silniku stało. E, rozpadło. E, po prostu siedem to już wynika raczej ze zużycia tego silnika troszeczkę. Choć to jeszcze coś tam pojeździ. Nie wiem ile, nie wiem jak długo, ale deczko jeszcze będzie jeździło, ale on będzie, będzie coraz słabszy teraz. Także posprawdzamy tam wszystko. No, przypuszczam, że wystarczy świecę wyczyścić i on się uruchomi. Eee, a właśnie oprócz tego prosimy o serwis tego silnika. Także tam trzeba będzie poczyścić, sprawdzić filtr powietrza. A w międzyczasie się skontaktuję z właścicielem i niech on podejmie decyzję, czy zaglądamy do silnika głębiej, czy nie. Bo niestety, tak jak zawsze podkreślam, to nie jest moje i ja, ty, ja w to nie będę inwestował. Eee, uważam, że coś on jeszcze pojeździ, ale ile pojeździ, to tego nie wiemy. Może być tak, że tam jeszcze Moula trochę polata i wyzionie ducha. Może być tak, że jak będzie delikatnie i ostrożnie jeździł, nie katując, to jeszcze rok i dłużej będzie to jeździło. Z takim ciśnieniem, choć fakt faktem, za silne to już nie będzie. Ale tak jak powiedziałem, to nie moja decyzja, nie moje e, jakieś te. Tu jest główna przyczyna tego, że to coś się dostało. Trzeba sprawdzić, jeszcze zaraz sprawdzimy filtr powietrza, jak wygląda. Bo coś czuję, że jest dobrze zabity, tak jak zresztą cały sprzęcik też widać, że dobrze w piachu jest i przypuszczam, że wygląda to na jakiś drobniutki kamyczek, który się przedostał najprawdopodobniej przez filtr, ale zaraz zobaczymy. No filterku, tak jak przypuszczałem, za ładnie to nie jest. Już dobra, paluszkami. Co to to jest, to nie wiem, wszystko do umycia. Choć sam filtr powietrza, powiem szczerze, no poza tym, że jest do umycia, to jest gąbeczka, nie wygląda źle.
Ale w airboxie to naprawdę dramat. Skąd mam takie wrażenie, bo teraz tą uszczelkę założyłem. Yy, tu nie była uszczelka założona i tędy ssał. Ktoś źle dekielek założył. Teraz tu poprawiłem, nie jest nigdzie przecięta, ale to jest wszystko do umycia i dlatego taki syf, nawet tu woda jest. I dlatego tak to się najprawdopodobniej stało i dlatego też tego ciśnienia nam troszeczkę ubyło. Że mało lat po jakichś wyrowniach niż wyrowniach jeździł, dlatego tak to wy wyszło nam. Co, dobra, wiemy co robić. Dzwonię do właściciela, niech właściciel podejmuje decyzję, czy czyścimy tylko to, on tam jeszcze coś pochodzi, czy robimy cały, no czy rozbierać silnik po prostu, no bo tak jak widzicie na załączonym obrazku, przez czyjąś nieuwagę tutaj nie, no zresztą o, widać, to, tak jak woda ścieka, w którym miejscu nie była uszczelka dołożona. Przez czyjąś delikatną nieuwagę coś się tutaj zadziało, ale mówię, niech właściciel podejmie decyzję. Jak będzie decyzja, to będziemy dalej robić. Dobra, mamy gaźnik wyczyszczony, umyty. Tak samo airbox, tak samo budowa, czyściutka, ładna. Filterek nasmarowany, także można, wyczyszczony również i nasmarowany. Bo, a, tutaj trzeba trafić dobrze. Także można go wszystko powolutku montować. To. No co, no, zakładamy zbiornik paliwa, jeszcze trzeba posprawdzać olej, nie olej, tutaj wszystko. Spróbujemy go odpalić. Jak będzie palił, no to wymieniamy olej w skrzyni biegów i to wszystko. No i cała moja praca no to będzie się kończyła. No ale tak to jest. No i dobra, mamy poskładany sprzęcik. Podpięte wszystko, posprawdzane. E, jak to ma ssanie? Tak ma ssanie. Paliwko odkręcone chyba. W dobrą stronę. O, hamulec. Paliwko trzeba sprawdzić. Ja na pewno w dobrą stronę odkręciłem. O. Ssanie na odwrót. Ssanie chyba tak będzie załączone. Na dół, dobra.
No jak widać chodzi. Niech się rozgrzeje. Choć powiem szczerze, ten silnik to bardzo hałasuje. Dobra, ja go rozgrzeję, pochodzi, wyregulujemy go, ale powiem naprawdę, ee, hałasuje ten silniczek. Nie podoba mi się. Tam będą łożyska do roboty, oprócz tego. No ale, tak jak powiedziałem, nie moja to decyzja. Eee, zobaczymy, co tam właściciel dalej nam tutaj powie. I to by było chyba tyle pracy tego sprzętu. Nie wiem, czy to słyszeliście, czy nie, nie, czy nie było słychać. Coś, ale to strasznie hałasuje na, w tym silniku, na dole. Czyli ten, ta część, która tam gdzieś była, gdzieś się dostawała e, pod świecę, na świecy, o. Coś się zadziało w silniku. Także właściciel już poinformowany. Nie wiem, miny, nie miny, nie interesuje mnie to. W każdym <laughs> bądź razie muszę rozbierać silnik. Eee, I tyle, no. Bo dla mnie może i lepiej, bo tam nie rozchodzi się, że więcej pracy. Akurat to mam co robić i wolałbym tego nie robić akurat. Bo to są takie trochę niewdzięczne prace pod tytułem remontu silników. Ale e, lepiej dlatego, że po prostu będzie można jakąś gwarancję dać, pod warunkiem, że się użyje należytych części. Także co? E, z powrotem zdejmujemy zbiornik. Zdejmę najpierw cylinder tutaj, bez wyciągania silnika. Zobaczymy, czy to się wał rozpadł, czy coś. E, jak, jak wygląda cylinder, jak, jak to wszystko. No, będę pokazywał na, na bieżąco. Ale i tak najprawdopodobniej silnik do wyjęcia i wszystko do weryfikacji. Także co? Przygotuję teraz skrzyneczki na części. No i będziemy rozbierać. No i zaczynamy montaż tej A M sześć. To wszystkie łożyska już pomontowane. Trzeba jeszcze zalać odpowiednio oliwą. Eee, oczywiście na gorąco. Jak ja to robię, kartery grzeję do, czy do bólu. Tak, żeby miały pirometrem zawsze sprawdzam osiemdziesiąt, sto stopni, sto, sto dziesięć.
Plus łożyska mrożę czymś takim. Dosłownie ręko wchodzą. Bez żadnych udziwnień, bez żadnych yy, problemów. Także tak to robię teraz. Trzeba poczekać, aż wystygną. W tym czasie znów trzeba wygrzać. Zamontujemy wał w jedną stronę, później drugi grzejemy. I tak samo silikon, czy nie silikon, pasta. Otłuścić wszystko. Ładny tetu, skrzynia biegów już poskładana. Kręcić się kręci, biegi się zmieniają, bo sprawdzaliśmy, sprawdzałem już. Także co, no powolutku składam to. Ten silniczek na nowych częściach, stare leżą dla właściciela do pokazania. No jak to wiadomo, silniczek jak to silniczek, no. Wszystko pomyte, poczyszczone, jak widać. Także powolutku do końca pracy. Ale jeszcze troszeczkę się tutaj nam zejdzie. A M sześć, czy jak to zwał, no ale można powiedzieć A M sześć, no. Z powrotem na podnośniku wylądowała. Silniczek mamy cały poskładany. Cały dookoła, wszędzie już porobione, zadeklarowane, wszystko zostało tylko olejem zalać, ale to już na motocyklu zaleję. Będzie wygodniej. Mm. Wszystko działa, tylko trzeba na luz teraz wrócić. E, jak to się nazywa? A mi jeszcze zostało przed montażem. Nie wiem, czy... O, dobra, będzie widać. Będzie widać. Urwane ucho. Mam te ucho. E, trzeba to wszystko poczyścić, zdjąć lakier i przyspawamy. No bo trzeba to przyspawać przed montażem silnika. Ustawić tak jak było i przyspawać. Niestety takie rzeczy też bywają, te, te, też to trzeba zrobić. E, dobrze, że tylko tutaj, bo czasami i tutaj potrafię popękać te uszy. A to jest tylko z tyłu. Także muszę wszystko pooczyszczać z farby na tym, na, na tym uchu i, i spawareczkę migomat i ładnie przyspawam. Jak widać, silnik wmontowany zaczyna chodzić. Jeszcze, bo to do, dokładnie, dosłownie parę sekund po odpaleniu nagrywam. A zapalił bardzo ładnie. Naprawdę przepompowało się tylko paliwo, parę obrotów na ssaniu. Zaczyna chodzić. Także dobra. On się teraz musi wygrzać, pochodzić, posprawdzamy wszystko. Tu jeszcze była urwana guma tego typu, ale mam, ale za małą. Dłuższą muszę kupić, wymienić.
No ale silniczek w końcu cicho pracuje. Wszystko nowe poszło. Cały zestaw tłok, pierścienie, cylinder, wał, wszystkie łożyska. Także dobra, niech se pochodzi. Posprawdzamy wszystko, jak się wygrzeje. I tyle, no. Miejmy nadzieję, że będzie chodził. Dobra. Dzień kolejny. Stoi cały czas na podnośniku. Patrzę, oglądam, zaglądam. Wszędzie. Stany wszędzie są. Woda, czy woda? Płyn jest, wszystko jest. Osiągalne. Czy osiągalne? No. Stany. Paliwo też otwarte zostało, nigdzie nic nie cieknie. To, co tam na podnośniku jest, to się wczoraj porozlewało, jak lałem. Tu wszędzie też sucho. Dobra, zobaczymy, jak on dzisiaj odpali. Stacyjka. To się z hamulcem pali. Bez ssania. Aha, chodzi. Dobra. Trzeba poskładać. Zbiornik zamocować, pojeździć trochę. Jak będzie wszystko ok, no to co? Oddajemy. Bo co najwyżej następne wejście z końcóweczki. Chodzi fajnie, wszędzie szczelnie. Dawka oleju, nie wiem, czy widać, właściwa. Na razie trochę więcej, niech on podaje, aniżeli ma za mało podawać, niech on się do, dotrze. Zresztą to dwusów to zawsze uważam, że dwusów musi kopcić. Musi być widać w wydechu, że kopci. Także ja jeszcze poczekam, niech teraz się jeszcze raz rozgrzeje. Nie no. Trzeba pojeździć, zobaczyć jeszcze, jak będzie w trakcie jazdy. Dobra, mamy poskładany. Przejeżdżony kawałek. Pali, chodzi, jeździ, biegi są, sprzęgło działa. Mocy to nie ma, bo to pięćdziesiątka, także sorry, ale ja nie powiem, czy to jedzie, czy to nie jedzie. A tym bardziej jak się jeszcze się okazało jeden temat, e, licznik nie działa w ogóle. Nie wiedziałem o tym, nic mi właściciel nie mówił, muszę mu na to zwrócić uwagę. Może tak być. Także co, no z mojej strony jest sprzęt skończony. Przywrócony do życia. Eee, Jak to się nazywa? No, było, było widać, no, kapitalny remont silnika. Wyszedł, choć miał nie być robiony, ale niestety sprzęt, który umarł na podnośniku. I cóż mu na to mamy poradzić? No nic. Takie rzeczy bywają. Po prostu był w tak agonalnym stanie, że wyzionął ducha. Teraz go dotrzeć w miarę normalnie, w miarę sensownie. Fakt faktem, jak jechałem, widzę, że sprzęt jest zblokowany, on nie, on nie jedzie. Naprawdę e, czuć, że on jest zblokowany, że blokady jeszcze ma w sobie. Może i lepiej, łagodniej go mało lat dotrze. Będzie to normalnie jeździło i tyle. E, także co, no ja kończę póki co ten pojazd. Właściciela poinformuję, że jest do odbioru. Dbać, jeździć, pilnować oleju, żeby miał olej na tym. Do, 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 do dozownika, no, do dwusuwa, do laśmu. Niech pojeździ, niech dotrze, jak dotrze, to trzeba będzie może go jakoś tam doregulować wtedy lepiej. Bo na razie, no, musi się ten sprzęt dotrzeć. Przelotki wszystko nowe, to wiadomo, jak to jest silnik na dotarciu. Choć widać, że po oponie nie był oszczędzany, był jeżdżony fajnie. Także tyle, no. Sprzęcik fajny ogólnie rzecz biorąc. Jak na takiego pięćdziesiąteczkę dla małego jakiegoś małolata, bardzo fajny, bardzo przyjemny sprzęcik. Jeszcze tych A M szóstek wszelkiej maści, derby, nie derby, Aprile, nie Aprile, e, dużo się robiło i one fajnie chodzą, naprawdę. Tu mamy w jakiś sposób markę, z którą się po raz pierwszy spotykam, T K S R Moto. Jest to austriacka produkcja, ale, znaczy produkcja, <laughs> austriacka marka, ale produkcja jest, jak wiadomo, jak widać po kodzie W I N, Hiszpania. Bo pierwsza jest V literka, także zresztą to nie ma znaczenia, jak wszystkie te sprzęty w Hiszpanii produkowane. Fajny, naprawdę myślałem, że będzie gorzej, bo miało być tylko żywienie, ale całe szczęście umarł, zrobiliśmy cały silniczek, także na pewno teraz pochodzi. Coś jakoś można być pewnym, że to będzie chciało jeździć. Tylko trzeba odpowiednio dotrzeć delikatnie. I tyle, dobra, do następnego.